Życie to najbardziej zaskakująca rzecz w życiu. Tak powiedział drugi największy Jan Paweł w historii. Dodatkowo Memento Mori to mój ulubiony cytat motywacyjny. To powiedziała jego żona. Czy wam też zdarza się czasem z przyjaciółmi porównywać kutasy? Mój jest niestety przyszyty. Takie piękne cytaty, a także sceny można znaleźć w nowym polskim miniserialu Netflixa 1670. Jest to historia o wsi Adamczycha, zarządzana przez dwóch szlachciców, Jana Pawła, który ma mniejszą część wsi, oraz Andrzeja, jego wroga, którą wielu na pewno porównywać będzie do The Office w czasach baroku, bo jest to również seria quasi paradokumentalna opowiadająca o cyklu życia chłopów i szlachciców w sarmackiej Polsce. Ale to coś o wiele lepszego, bo 2023 rok dobitnie pokazuje, że Polacy potrafią tworzyć seriale komediowe. Mieliśmy przecudowny trzeci sezon polskiego The Office, mamy teraz również miniserial Netflixa, składający się z 8 około 30-minutowych odcinków. To bardziej niż The Office takie polskie Co robimy w ukryciu. Tylko zamiast wampirów mieszkających na Staten Island mamy do czynienia z przygłupawym szlachcicem i jego rodziną. Oczywiście rodzina Adamczewskich jest złożona z wielu doskonale rozpoznawalnych archetypów. Jan Paweł chce być największym szlachcicem w okolicy. Zofia, jego żona, jest pobożną damą, która codziennie leży krzyżem w salonie lub w kuchni. Aniela, córka Jana Pawła, jest tą nową falą, która bardziej niż z barokiem do czynienia ma już z oświeceniem. Starszy syn Stanisław jest bawidamkiem, który marzy wyłącznie o ślubie, that's what she said, a Jakub jest księdzem, który jest niezwykle łapczywy na kasę. Mamy tutaj do czynienia oczywiście z prześmiewczym traktowaniem historii, ale jest to serial, który z sekundy na sekundę rzuca w nas masą żartów, żartów, które w większości są naprawdę zabawne. Cytaty Jana Pawła będą krążyły po sieci przez wiele tygodni, ale serial jest naprawdę dobrze napisany i oprócz tematów ważnych dla swojej epoki, jakim była XVII-wieczna Polska i powolny upadek gospodarczo-polityczny Rzeczypospolitej Obojga Narodów, ma do czynienia również z tematyką obyczajową. Mamy mezalians pomiędzy chłopem a szlachcianką. Mamy również coś dla wybrednych. Mamy bowiem motyw, który przypomina mi bardzo mocno historię z portretu kobiety w ogniu. I najciekawsza w tym wszystkim jest relacja Anieli z ojcem Janem Pawłem, bo dodatkowo przypomina mi również relację Emily Dickinson z jej ojcem z serialu Apple TV+.
Rodzina Adamczewskich to oczywiście nie jedyni bohaterowie w tym serialu. Mamy całą gamę bohaterów drugoplanowych i bohaterów epizodycznych. Najważniejszym jest oczywiście Andrzej, czyli właściciel większej połowy wsi Adamczycha, który jest na początku postacią, która za wszelką cenę chce pogodzić się i żyć za pan brat z Janem Pawłem, a następnie staje się jego wrogiem. Mamy również Macieja, który przyjeżdża z Litwy do wsi Adamczycha w ramach wymiany Erasmus i zostaje pomocnikiem kowala. Mamy całą masę chłopów i chłopek, którzy tworzą naprawdę wspaniałą atmosferę wokół tego, co dzieje się w Adamczysze, wokół absurdów tego życia codziennego, ale najważniejszą z tych postaci jest oczywiście Bogdan, czyli szlachcic bez ziemi, a jednocześnie huzar i brat Zofii, wielki żołnierz armii polskiej, który brał udział w aż 7 największych porażkach polskiej armii w przeciągu ostatnich 10 lat i 6 razy przeżył, udając martwego. Kolejnymi istotnymi postaciami jest Ciesław i Rozalia, czyli kupiecka rodzina z miasta, która przyjeżdża do Adamczychy, aby zapoznać rodzinę Stanisława, który chce poślubić ich córkę. Ale z tych odwiedzin wynika cała bardzo mocno skomplikowana sytuacja pomiędzy Adamczewskimi, Ciesławem, Rozalią i Andrzejem, która naprawdę kulminuje w sposób fantastyczny w 8. odcinku. Jeśli mówimy już o odcinkach, to warto zaznaczyć, jak fantastyczne motywy przewodnie mamy do czynienia w tym serialu. Od polowania i syna magnata, który jest chyba moim ulubionym odcinkiem, po egzorcyzmy Jakuba i Bogdana, które dzieją się również w tym odcinku, po ślub chłopów, który wygląda jak ślub z chłopów, <laughs> po tak niedorzeczne rzeczy jak trupa teatralna, która przyjeżdża, tworzy spektakl w uniwersum herosów Szekspira, a następnie przekazuje Janowi Pawłowi informację o tym, że 4 lata temu w Londynie była dżuma i Jan Paweł szykuje się do umierania. Oczywiście jest w tym serialu wiele żartów z Jana Pawła, który chce być największym Janem Pawłem w historii Polski, które są aluzjami do papieża Polaka. Ale są one na tyle wspaniałe, że nie powinny nikogo urazić. Natomiast liczba żartów wystrzeliwanych podczas jednego odcinka jest niesamowita. Jest ich tak wiele, że nawet jeśli nie spodoba nam się jeden żart, to za 10 sekund mamy kolejny, więc nie schodzimy z endorfin i serial cały czas oferuje nam coś zabawnego. Zabawnego szczególnie jeśli rozumiemy, jak wyglądają realia Polski sarmackiej.
Ja jestem zaskoczony tym, jak wspaniale napisany i jak dobrze zrealizowany jest ten serial, bo pomysły reżyserskie, scenografia, kostiumy są fantastyczne i jestem ciekawy, czy już sięgnęliście po ten serial i czy tak samo jak ja byliście zaskoczeni, jak pomysłowe są te historie. Pomysłowe i przede wszystkim prześmiewcze, bo nasza historia dobitnie pokazuje, że gdyby Polską rządzili mądrzy ludzie, nasza historia mogłaby wyglądać zupełnie inaczej, a Jan Paweł Adamczewski, jego rodzina i wieś Adamczycha są dobitnym tego przykładem. Nie można oczywiście odmówić również tej produkcji nawiązywania do chłopów Reymonta. Co prawda akcja 1670 dzieje się jakieś 130 lat przed reymontowską historią, ale jednak znajdziemy w tej historii wiele podobieństw. A ja muszę wyczesać swojego kutasika, aby następnym razem nie skompromitować się przed kolegami.